Decydujący głos w sprawie wyboru konsolet miał Rafał Smoleń, który od dłuższego czasu pracuje z Dawidem i w zasadzie przez niego wszystko to zostało jakoś ogarnięte i załatwione. Dzwonił do mnie przed próbami produkcyjnymi w sprawie samego digico, pytał, jak się na tym czuję, bo wiadomo było od początku, że zrobię większość z tych koncertów. Ja na digico pracuję już dosyć długo, miałem też konsoletę na trasie koncertowej, więc w zasadzie nie miałem żadnych zastrzeżeń. Deski są bardzo uniwersalne, możliwości konfiguracyjne są pełne, no w zasadzie można zrobić na nich wszystko. Brzmią dobrze. Akurat teraz na froncie mamy konsoletę digico SD9, na próbach produkcyjnych było SD12. Okazuje się, że popularność koncertów i Dawida mocno wpłynęła na wybór tej mniejszej konsolety, ponieważ wszystkie koncerty są sprzedane i po prostu jest często problem z miejscem na tę deskę. Ta akurat sprawdza się świetnie, w zasadzie ma wszystkie funkcje deski SD12 i właściwie chłopaki z Polsoundu przegrali preset, który został tam zrobiony na próbach do tej, więc mamy dostęp do wszystkiego, co wcześniej zostało stworzone na próbach. Rozmiar jest wystarczający, mamy layout ułożony z małymi oczywiście poprawkami, zmianami, ułożony dokładnie tak samo jak na SD12. Ilość faderów się zgadza, sposób, w jaki one są ułożone, jest typowo standardowy. Myślę, że większość realizatorów w ten sposób pracuje, czyli lewa strona i wszystkie banki po lewej stronie to są inputy, prawa wyjścia, grupy VCA, grupy fizyczne. Więc w zasadzie mamy wszystko pod ręką, przyciski makro, no musieliśmy opisać analogowo na taśmie w przeciwieństwie do SD12, ale to w zasadzie tyle, jeśli chodzi o różnicę. Jesteśmy spięci w loopie optokorowym, gainy nadaje deska frontowa, w desce monitorowej, czyli w desce SD12 jest włączony gain tracking i w ten sposób jest to rozwiązane. Sprawdza się w 100%.
Tak jak oczekiwaliśmy, zwłaszcza że w zasadzie system, który wozimy ze sobą, jest zamknięty, czyli te same mikrofony, te same kable, więc nie ma możliwości, żeby cokolwiek tam w międzyczasie się pozmieniało, więc jesteśmy bezpieczni, jeśli chodzi o te gainy. Zespół Dawida zajmuje ponad 40 kanałów i podzielone mam je na kilka layoutów. Mówimy oczywiście o tych inputowych. Pierwszy layout po lewej stronie to są bębny, bas, Moog. Dalej rzeczy, których używam często, czyli klawisze, gitary, wokal Dawida. Trzecia warstwa to są rzeczy, w których w zasadzie się nie grzebie i to są rzeczy loopowe i ultra ważna akurat przy tym projekcie sekcja związana z chórkami. One są zazwyczaj z przodu i naprawdę jest to ważne. A trzecia warstwa jest dosyć nietypowa i ona jest używana wyłącznie przy kilku piosenkach i zarezerwowana dla części akustycznej koncertu. Mamy tutaj bas akustyczny, toy piano, skrzypce i na tej warstwie jestem przez jakieś 4-5 utworów, później wracam już do tych trzech, o których wcześniej mówiłem. Prawa strona to, tak jak wcześniej wspominałem, to są outputy. Na dole mamy matrycę i po matrycach wychodzimy do systemu. Do systemu wychodzimy zależnie od miejsca, albo po AES-ie, albo analogowo, praktycznie za każdym razem ze stage racka. Muszę mieć zawsze subbas osobno, ponieważ proporcje subbasu w różnych instrumentach muszą być różne. Na przykład w gitarze akustycznej basowej tego subbasu w zasadzie nie używamy. Nie ma sensu, żeby to grało pełnym pasmem. Inaczej jest w Moogu, inaczej jest w gitarze basowej elektrycznej. Część loopów też jest wysyłana do subbasu, więc te proporcje są różne. Musimy mieć osobną kontrolę nad tym. Gdzie mogę, korzystam z osobnej jeszcze wysyłki na front fill, ale to zależy od miejsca. Jeśli jest front fill dobrze skonfigurowany, to nie ma takiej potrzeby. Akurat w tej sali zrobiliśmy zupełnie osobną konfigurację front filla i mam osobną wysyłkę do tego stworzoną. Warstwa FX-ów, wysyłki i powroty, tutaj nie grzebię nigdy, chyba że pojawia się jakiś totalny problem z jakąś częstotliwością, jak dodaję na przykład dużo reverbu, jakiegoś hola na wokal Dawida i słyszę, że coś tam się dzieje, to czasami trzeba skorygować na equalizerze, ale rzadko to robię. Warstwa, której nigdy nie używam, i to jest warstwa VCA i tutaj rzeczywiście wszystkie instrumenty są sensownie podzielone, natomiast mamy na desce napisane snapshoty i one są ruchome, wszystko się zmienia, nie ma potrzeby, żebym jeszcze tutaj dodatkowo grzebał. I najważniejsza warstwa, czyli pierwsza, na której jestem cały czas. Mam tutaj i grupy fizyczne, i poszczególne instrumenty, do których muszę mieć dostęp na bieżąco, będąc na przykład na warstwie, na której są chórki tutaj, mam cały czas pod ręką po prawej stronie bas Moog, część syntową.
Część chórkową, dostęp do FX-ów, które muszę między snapshotami oczywiście wyłączać. I tutaj mam też jeszcze sumę lewo, prawo i sub. Frontfilla już tutaj nie ma. Na etapie prób zastanowiliśmy się z Rafałem, czy używanie jakichś zewnętrznych urządzeń będzie nam potrzebne, czy jakieś wavesowe wtyczki. Ale szybko okazało się, że w zasadzie nie ma to sensu na froncie. Wszystko na tyle dobrze brzmi, łącznie z efektami, że nie potrzebujemy niczego więcej, co by tylko przedłużało proces prób i właściwie korzystamy wyłącznie z tego, co jest na pokładzie SD9. Używamy multibanda na wokalu Dawida, używamy też equalizerów dynamicznych w kilku miejscach, ale nie ma z tym przesady. To są już takie kanały, w których naprawdę jest to potrzebne i akurat mamy szczęście pracować z bardzo dobrym zespołem, grającym na świetnym sprzęcie, więc w zasadzie już to, co dostaję ze sceny, jest na tyle dobre, że grzebanie na kanałach nie jest jakieś wymagane, potrzebne i to są tylko kluczowe rzeczy, których muszę tutaj użyć. Staramy się nie przesadzać z tym i im bardziej naturalne brzmienie, tym lepiej. Na przykład jeśli chodzi o wokal Dawida, to <laughs> za kompresor służą moje palce. Kompresor, który jest założony na jego wokalu, no, działa już tylko w szczytowych momentach, a utrzymanie go cały czas z przodu w miksie to już należy do mnie i trzymanie po prostu ręki cały czas na faderze. Jeśli chodzi o perkusję, to są dosyć standardowe mikrofony. Electro Voice 868 na stopie, Beta 56 na werblu i 57 od dołu. Jedynie trochę mniej typowe mikrofony na overheadach DPA. Ta flexa jest nieco pochylona i w zasadzie zapobiega temu, żeby bezpośredni dźwięk z blach nie wpadał w mikrofony chórkowe. I tam jest sytuacja dosyć prosta. Nie ma jakichś kombinacji. Mikrofony z moich ulubionych Telefunkeny od dołu w tomach. Tomy nie mają naciągów od dołu, więc jest taka możliwość, żeby je założyć i brzmią naprawdę świetnie. Na wokale używamy mikrofonów Shure'a, Axienty. Dawid ma dodatkowo swoją nakręconą główkę DPA de facto dwójkę.
Witam Państwa bardzo, nazywam się Marcin Działdowski, jestem, można to tak ująć, drugim realizatorem monitorowym Dawida Podsiadło na trasie Wielkomiejski Tour. Ogólnie pomysłodawcą całego zamysłu miksu monitorowego jest Bartek Kurkowski, któremu jestem bardzo wdzięczny, że też mogę z takimi artystami pracować. Ogólnie używamy konsolet DiGiCo jak i na froncie, jak i na monitorze i jesteśmy bardzo zadowoleni z tego setupu, gdyż jakość brzmienia tych konsolet no, Nie pozostawia nic do mówienia praktycznie. I miksowanie na tych konsoletach jest dla nas zarówno i frajdą, jak i też, co widać nawet po artystach, że są bardzo skuteczne. Sygnały dodatkowe, które posiadam na konsolecie monitorowej, to talkback z frontu, rzecz jasna, oraz ambienty. Ogólnie wszystkie inputy mamy zaszyte w stage racka i deska frontowa również je przyjmuje, ale po prostu nie są uwzględniane w miksach. Torów monitorowych mamy dość sporo. Ogólnie osób na scenie jest 9, lecz torów monitorowych mamy znacznie więcej. Wysyłek na obecną chwilę jest 14, plus jeszcze dodatkowe directy do miksu bębnowego, gdyż perkusista używa swojego mikserka i po prostu sam sobie domiksowuje takie kanały jak stopę i werbel. Większość miksów odbywa się tradycyjnie poprzez miksowanie jak każdej innej kapeli praktycznie, tylko po prostu najwięcej się dzieje właśnie przy wysyłce do perkusisty. Każdy numer opiera się na innej podstawie, tak jakby muzycznej i zarówno dla Dawida, jak i innych muzyków każdy ma inny swój punkt odniesienia w miksie i załóżmy w danym numerze Dawid się bardziej opiera na pierwszej osobie, która gra na klawiszach, a w innym numerze partię prowadzącą gra inny klawisz, na którym gra inna osoba. Dlatego też zdecydowanie używamy tutaj snapshotów. Dodatkowo jeszcze na każdym snapshocie trzeba cały czas reagować. Ogólnie baza, którą daje nam DiGiCo, jest już w zupełności bardzo dobra, a Wavesa używamy ze względu na to, żeby zapewnić jak najwyższą jakość oraz żeby ewentualne poprawki lub po prostu swoje upodobania na temat wtyczek Waves stosować w miksach.
Jakie wtyczki stosujecie?
Stosujemy wtyczki Schepsa, kompresory CLA i nasz ulubiony wspólny EQ, które się nazywa F6 RTA, które jest korekcją dynamiczną.